Ciekawe, co tym razem musimy zrobić? Na razie niczego nie rozumiem. Wow, te ciasteczka są takie słodkie, podoba mi się. Nie trzeba ich jeść, trzeba z nich wyciąć odpowiedni kształt. A czas ucieka. Nawet nie próbujcie mnie pokonać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Jestem pewna, że dam radę. Przy okazji mam pomysł. Kurczę, jakoś słabo się czuję. Straciłam równowagę. Przepraszam. O nie, moje ciastko się złamało. Mamy pierwszego kandydata do odpadnięcia. Proszę, dajcie mi jeszcze jedną szansę. To niemożliwe, takie są zasady. Pożegnaj się. I po wszystkim twoja gra skończona. Nie trzeba było mi grozić. Zostało już niewiele czasu, trzeba się pospieszyć. Prawie mi się udało. Mam zamiar wypróbować metodę Barbie. O nie, to był zły pomysł. Może nikt nie zauważy, że mój herbatnik się złamał. Wydaje mi się, że mamy drugiego przegranego. Przestań się ukrywać, to oczywiste, że nie dam się nabrać. Pokaż swoje ciastko. E, ciastko? E, jeszcze nie wykonałam zadania, pokażę później. Już przegrałaś, ciastko jest połamane. Nie ma sensu kontynuować. Nie, no pozwól mi iść dalej. To był mały wypadek. To jest takie straszne, wszyscy wisimy na włosku. Już prawie mam, nie mogę się zatrzymać. Zrobiłam to! Super! Zobacz, już wykonałyśmy zadanie. Ja też to zrobię. Nie zostało mi wiele. Zostało kilka sekund. Trzeba się pospieszyć. No dalej, dalej. Prawie wycięłam trójkąt. Trzy, dwa, jeden, stop! Zrobiłam to. Idę dalej. Spójrz się na ten idealny kształt. No gratulacje, świetnie sobie poradziłaś. Aż strach sobie wyobrazić, co będzie dalej. Wow, jak dużo hot dogów, podoba mi się. Sprawdźmy, czy potraficie zjeść swoje porcje w trzy minuty. Poddajcie się od razu, i tak będę pierwsza. Mam doskonały apetyt. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Mamy dla ciebie jedną małą niespodziankę. Zobaczymy, jak bardzo lubisz ostre. Nalej jej więcej, Barbie. Na pewno nie może zjeść tych hot dogów. Zostało mi już tylko troszkę. To jeszcze nic nie znaczy. Dlaczego tu się zrobiło tak gorąco? Ja płonę, pomocy! Wow, co za płomienie! Z łatwością można by na nich podpiec nasze jedzenie.
Nie poszło to zgodnie z planem. Chciałam ciepłe hot dogi, a dostałam węgielki. Jak ja mam to teraz jeść? Pomocy, dajcie mi trochę wody szybko! Mam tu przecież butelkę. O mój Boże, co za ulga. Od razu czuję się o wiele lepiej. Suzy, wyglądasz teraz jak nadęty balon. Wielkie mi rzeczy, ale doskonale się bawię. Nie szturchaj mnie! Co ty zrobiłaś? Cała woda wypłynie z powrotem. Ej, nie we mnie! Będę cała mokra! Przepraszam, ale to twoja wina. Jak tu zimno, muszę się natychmiast wysuszyć. Jaki silny strumień powietrza! Prawie mnie stąd wywiało. Dobra, dość tych głupot. Zjadaj swoje węgielki. Dlaczego mi o tym przypomniałaś? No nie chcę! Dobra, wezmę się w garść i to zrobię. Fu, obrzydza mnie nawet patrzenie na to. Na pewno jest to bardzo niesmaczne. O, jedzenie hot dogów jest o wiele przyjemniejsze. Czas przerwać tę sielankę. Wyrzucę jednego hot doga, żeby Polly nie mogła go zobaczyć. O, Barbie zjadła wszystkie węgielki. Kurczę, ona też przejdzie do następnej rundy. Czas minął. Trzeba sprawdzić wasze wyniki. Widzę, że nie ma nic na stole. Myślę, że trzeba sprawdzić też podłogę. No to niezły pomysł. Co ja widzę? Hot dog, który należy do Polly. Ale to nie było na moim talerzu, przysięgam. Zjadłam wszystko do ostatniego okruszka. To już nie ma znaczenia. Ważne, że przegrałaś. Ale to niesprawiedliwe. Nadchodzi chwila prawdy. Spójrz, to chyba konsola do gier. Tak jest. Trzeba będzie ją narysować. To super, poradzę sobie. Rysujesz jak kura pazurem. Moja praca będzie zdecydowanie lepsza. Jest już szkic, niewiele zostało. Kurczę, nie doceniłam Barbie. Świetnie jej wychodzi. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, mam kolejny chytry plan. No uważaj, Barbie, niedługo nie będziesz miała czym malować. Zobaczymy, jak sobie poradzisz bez pędzla. Voila! Nie ma. Dobra robota. Z czego się tak śmiejesz, Suzy? O nie, zepsułaś mój pędzelek! Tak jest. Możesz więc już teraz przyznać się do porażki. Nie ma mowy, nie zamierzam się poddawać. Na pewno jest na to sposób. Spróbuję malować drugą stroną pędzla. To działa! I wygląda całkiem nieźle.
No nie wierzę, znowu jej się udało. Oddaj mi to. Zniszczę twój pędzelek. Teraz na pewno nie da się go naprawić. To nie fair! Nie grasz według zasad. No to ja też to zrobię. Obleję twój rysunek czarną farbą. Nie rób tego, zepsujesz go. To prawda, dokładnie tego chcę. Wasz czas się kończy, zatrzymujemy się. E, oto moja praca, czyż nie jest piękna? A ja nie mam się czym chwalić. Barbie zniszczyła mój rysunek. Jednoznaczna porażka, no przepraszam. Jak mogłaś, Barbie? Myślałam, że jesteś moją koleżanką. Ale sama się o to prosiłaś. Hurra, zwycięstwo jest moje! Udało mi się! Ta konsola do gier wędruje do ciebie. Ekstra! Nie na darmo tak się starałam w tym challenge'u. Gra była tego warta. Jestem taka szczęśliwa. No dalej, dalej! Już niedużo zostało do wygranej. Jesteś całkiem niezły, brawo! Ty też grasz świetnie. Przybij piątkę, kolego! Dobra, dziewczyny, rozpoczynamy wyzwanie. Ja nacisnę pierwsza. Kocham niebieski, oby ta miłość mnie nie zawiodła. Ciekawe, co mi się trafi.
Okay.
Miranda bez urazy, ale niebieski cię zawiódł. Coś z tego wiaderka może było kiedyś pyszne, ale teraz... Chociaż może ci się poszczęści i coś jednak wygrzebiesz. Co to ma być? Tak nawiasem mówiąc, nie rzuca się śmieci tam, gdzie ktoś siedzi. To podłe. Fu, jak śmierdzi. Nie wolno tak robić. Zgodnie z naszymi zasadami można, ale cuchniesz, idę do Emmy. Nie będę wymyślać, wybieram najbardziej intensywny kolor, czerwony. Emmo, intuicja cię nie zawiodła. Kryje się tu coś bardzo fajnego. Co prawda nie smakołyk, nie zabawka, coś jeszcze lepszego. Wow, to pieniądze! Będę bogata! Tak, Emmo, gratulacje, trafiłaś w dziesiątkę w pierwszej rundzie. Ojej, jestem nawet super bogata. Nikt mnie nie przebije. Emma, tak bardzo się cieszę. Milcz, daj mi się nacieszyć wygraną.
Mam teraz kasy jak lodu, ale mi się poszczęściło. Ile pieniędzy! Rewelacja! Co to za smród? Miranda, ty nadal grzebiesz w tych śmieciach. A co mam robić? Tak w ogóle to udało mi się znaleźć czapeczkę i trochę tiktaków. Mam też przepychacz, który bardzo przypomina mikrofon. La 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 la. Widzę, że dobrze się bawisz, ale jestem zmuszony użyć dezodorantu. Ten okropny zapach bardzo szybko się rozprzestrzenia. Ej, spadaj stąd! To moje pudełko. Dziewczyny, pora na drugą rundę. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Mirando, masz rację. W końcu i do ciebie szczęście się uśmiechnęło. Pyszna impreza.
Could you please?
Bułeczki? I co mam z nimi zrobić? Suche nie są zbyt dobre. A kto powiedział, że będą suche? Wjeżdżają kiełbaski. Zestaw na hot doga gotowy. No takie coś to ja rozumiem. Czuję, że czeka mnie zacny obiad. Ale dużo kiełbasek. Ekstra. No to zaczynam. To jeszcze nie wszystko. Hot dog bez sosu nie istnieje. Mam dla ciebie ketchup i musztardę. Ej, hola hola! Dlaczego wylewasz to na mnie? No dobra, wytrę się bułką. Cały sos trafi do hot dogów. Wielkie dzięki. Dawno nie byłam tak szczęśliwa. Pyszności. Miranda, bardzo się cieszę. Teraz kolej Emmy.
Hello!
Tym razem nacisnę żółty przycisk. Przypomina mi słońce. To była zła decyzja. Wkopałaś się w stertę śmierdzącej ryby. Jedna rybka? Nie wierzę. Na pewno pojawi się ich więcej.
You.
Dobrze, że mam tu parasolkę. Może Emma nie będzie śmierdzieć, ale jej pudło to prawdziwa śmierdząca katastrofa. No i co dalej? Mam tak siedzieć i gnić razem z tymi rybami?
Wait a minute.
Nie, no mam dla ciebie niespodziankę. Nowego przyjaciela. Nazywa się Puszek. Mam nadzieję, że się dogadacie.
Come on!
Ojej! On chce mnie zjeść! Spadaj stąd! E, szczerze mówiąc, jest troszkę narwany, ale na pewno się polubicie.
Okay.
No, jak się masz, Mirando?
Hey!
Świetnie, panie prowadzący. Zostawiłam dla pana hot doga. Wielkie dzięki. Bardzo dobry.
Thank you.
Wiem, po co ten kot. Zje wszystkie ryby. On zjada ryby, a ja hot doga. Palce lizać. No, która tym razem jako pierwsza wciśnie przycisk? Ja już wybrałam swój kolor. Mam nadzieję, że niebieski mi nie zawiedzie.
Come on!
Pod tym przyciskiem kryje się coś bardzo smacznego i wykwintnego. Makaron z serem. Czuję w powietrzu zapach Włoch.
What?
Ale makaron bez dodatków jest bez smaku.
Awesome!
Przecież mówiłem, że jest z serem. No teraz to już inna bajka. Obiad jak z prawdziwej restauracji. Jakie pyszne. Myślałaś, że to wszystko? Jesteś w błędzie. Jest jeszcze sos. Mogliśmy się bez niego obejść. Mam całą głowę w keczupie. Wybacz mi, droga Emmo. Nie wiem, co mnie napadło. Mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zła. Ale zupełnie zapomniałem o bazylii. To twój największy błąd. No dobra. Mirando, idę do ciebie. Teraz ty naciśniesz przycisk. Oby też mi się trafiło coś do jedzenia. Umieram z głodu. No i rzeczywiście trafił ci się smakołyk. Włoska pizza. Lepiej być nie mogło. Ojej, uwielbiam pizzę, ale po co nią tak rzucać? Mam w niej całą twarz.
Sorry.
Yy, to było niechcący. Widocznie kiepski ze mnie kucharz. Ale za to niezły prowadzący najśmieszniejszego challenge'u w historii.
Dziewczyny, macie jeszcze jedną szansę na super wygraną. I zamierzam ją wykorzystać. Nie zawiedź mnie, czerwony guziku.
All right. What?
A jednak klops. Dawno nie robiłem prania. Myślę, że przyszła pora. Co to ma znaczyć? Jakieś brudne koszulki i skarpetki? Okropność! Tylko nie zapomnij o proszku i wodzie, bo nic z tego nie wyjdzie. Ale ja o tym pamiętam. Ej, co ty wyprawiasz? Chyba nie zamierzasz robić tutaj prania. A jak myślisz? Po co tu przyszedłem? Nie mam czasu na robienie prania w domu. Zatkaj uszy, bo może być nieprzyjemnie. Dodamy wody. Co to ma być? No to zaczynamy. Idealnie, zabawnie i pożytecznie. Mirando, twoja kolej. No dobra. Masz farta, czeka na ciebie ogromny, pyszny i bardzo apetyczny tort. Wyobraź sobie, że masz urodziny. Tylko nie przegap swojej szansy. Łap go! Po raz drugi rzucasz we mnie jedzeniem. Jak ci nie wstyd? Zaraz ci coś pokażę. Trzymaj, sztuczne ognie wprowadzą cię w jeszcze lepszy nastrój. A na koniec mały pokaz fajerwerków. Mirando, jesteś gotowa? Koszmarna impreza. Daj spokój, wyluzuj się. Na pewno nie gorsza niż moja. Zabieraj swoje skarpetki, majtki i koszulki. Teraz są czyste. Ja też.
Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Mm-hmm. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje? Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję.
Nic ci nie jest? E, tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałaś, że mnie pokonasz?
Hmm. Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
Mm. One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać.
Wow.
Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna.
Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł?
Cool.
Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? E, tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. E, to dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie sto razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty C D. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie! Jak to możliwe? Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić?
Cool.
O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze.
Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. I jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra.